Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić dobrą informacją, mianowicie coś chyba się ruszyło w temacie Sportage z automatem siedem D C T. To jest jeden z pierwszych egzemplarzy. Wersja wyposażenia M z pakietem Smart. Zapraszam na krótki film. Kia Sportage, kolor Experience Green, jeden sześć turbo sto pięćdziesiąt koni, mikrohybryda siedem D C T, czyli automat siedmiobiegowy dwusprzęgłowy. Wersja M z pakietem Smart. Za chwilę Wam to pokażę, czyli jest to podstawowa wersja Sportage'a z automatem. On co prawda w tej chwili nie jest dostępny do zamawiania, co z uwagi na problem z półprzewodnikami do tej skrzyni. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. To jest może dobry znak, bo w końcu pierwszy Sportage nam tutaj zjechał z automatem siedem D C T. Auto zamówione w styczniu, czyli mamy pięć miesięcy i jako dobry znak i dobry prognostyk potraktujmy to również, że spodziewam się w tym tygodniu, może w przyszłym, zobaczymy jak pójdzie z transportami kilku sztuk M H E V-ów, które również się wyprodukowały, które są już w Polsce. Więc poza tymi złymi informacjami, które ostatnio przekazywaliśmy o opóźnieniach, czasem zdarzają się też takie chwile, że mamy przyjemność przekazać informację dobrą, czyli że samochód po czterech, pięciu miesiącach oczekiwania się wyprodukował. Reflektory full L E D, tak wygląda grill wersji M z pakietem Smart, kolor Experience Green. Co powiecie na ten kolor? Tutaj u nas jeszcze warunki polowe, ale za to u góry zaczyna się, że tak powiem, zmiany zaczynają być widoczne. Za chwilę odpalę to światło, zobaczymy jaka będzie różnica. Wczoraj włączyłem na chwilę to oświetlenie, to faktycznie Stonic w kolorze Smoke Blue wyglądał zupełnie inaczej. Ciekawy jestem jak będzie przy tym samochodzie, ale póki co zajrzyjmy sobie do środka. Jak to M K? Twardo, twardo, ale za to pełna elektryka, za to składanie lusterek elektrycznie, wyłączenie systemów kontroli trakcji, światło automatyczne, wyświetlacze M wersji M, kierownica wielofunkcyjna, asystent pasa ruchu dwupoziomowy, zestaw głośno mówiący, automat, tak wygląda wajcha do automatu. Powiem szczerze, im więcej na nią patrzę, tym bardziej się do niej przyzwyczajam.
Kiedyś tak wszystkie automaty wyglądały. Dobra informacja jest taka, że tu praktycznie nie ma piano black. No tu jest kawałek. Tu mamy asystenta zjazdu z górki, auto hold, wyłączenie start stopa, tryby jazdy, włączenie, wyłączenie czujników, włączenie kamery w trakcie jazdy. Cup holdery tak samo jak w wersjach wyższych. To jest sprytne rozwiązanie, bo albo mamy duży schowek, albo mamy uchwyty na kubek. Fajne. Podłokietnik, jak to w automacie, jest szeroki, dłuższy, ze schowkiem. I ta konsola faktycznie w automacie wygląda dużo, dużo lepiej niż w manualu. M K ze Smartem, czyli dwa oddzielne wyświetlacze. Chociaż prawda jest taka, że jak się siedzi za kierownicą, to tego aż tak nie widać. Automatyczna dwustrefowa klimatyzacja to pakiet Smart. Fotel kierowcy, tapicerka. Regulacja manualna. Nawiew dla pasażerów tylniego rzędu, jako że samochód zamówiony w styczniu. Tutaj jeszcze mamy regulację temperatury, czyli klimatyzacja trójstrefowa. Tylna kanapa z regulacją kąta nachylenia oparcia, podłokietnik z dwoma cup holderami. Proszę, w pełni materiałowa tapicerka, kanapa dzielona również czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Tutaj mamy dwa isofiksy, tutaj widać ucho. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Dzieciaki w fotelikach na pewno się tutaj zmieszczą. Wlew paliwa. Otwierany. Kamera. Roleta. Jak to w mikrohybrydzie. Tam jest akumulator, tu jest zestaw naprawczy, gaśnica trójkąt, czyli całe obowiązkowe wyposażenie w samochodzie, które w Polsce być musi jest. Tutaj mamy, samochód ma dodatkowo zabezpieczające nakrętki, tu mamy tą klucz do odkręcenia tych nakrętek. Stosujecie takie rozwiązanie? Boicie się kradzieży felg? Czy całych kół? Raczej całych kół. No i tutaj dostajemy taką gwiazdkę. Tak wygląda felga, siedemnaście cali. Sportage Experience Green. Za chwilę odpalę te nasze nowe światła, zobaczymy, jak będzie się wyglądał, choć, jak będzie się prezentował, chociaż jest jasno, więc może aż takiej wielkiej różnicy nie będzie. Możemy zajrzeć tutaj również pod maskę. Zobaczmy, czy jest wyciszenie pod maską.
jeden sześć turbo, sto pięćdziesiąt koni, mikrohybryda. Jest wyciszenie. Co powiecie na ten kolor i na to połączenie? Dobra informacja jest taka, że te wszystkie plastiki są matowe. To dla tych, co nie lubią piano black. Relingi standard. Antena z płe-, jako płetwa rekina na dachu. Odpalmy. Tak fajnie miękko odpala ten samochód w tej mikrohybrydzie. Tutaj jeszcze są folie na tych wyświetlaczach, dlatego one tak trochę odbijają światło i widzę swoje odbicie. Kamera skrętna. Tak wygląda grafika zegarów. Automat. Tutaj nam się wyświetla, który bieg mamy wybrany. Do siebie przyciągam. Mamy Tiptronika, czyli mogę manualnie zmieniać biegi plus minus. No teraz nie zmienię, bo stoję. Tryby jazdy. Eco, Normal, Sport. W manualu również te tryby jazdy występują. Ma to wpływ na mm, charakterystykę pracy silnika, na podawaną dawkę paliwa i faktycznie nawet w manualu ten samochód inaczej jeździ. Asystent zjazdu z górki. Auto hold. Włączenie, wyłączenie start stopa. Tutaj w wersji M z pakietem Smart Android Auto CarPlay są bezprzewodowe, czyli tutaj można połączyć telefon po Bluetoothie. Tu ktoś się łączył. Kia. Anulujemy tego kogoś, kto tu się łączył. Nie wiem, kto to. Mam nadzieję, że nie jest to przyszły właściciel, który był oglądać samochód. Ale przywróćmy tutaj ustawienia fabryczne. Tak wygląda automatyczna klimatyzacja i panel w wersji M z pakietem Smart. Tak samo siła tego automatu, jak on szybko ma dążyć. Manualnie. Zamknięty obieg, odparowanie przedniej szyby, czyli maksymalna siła nawiewu naprzód, podgrzewanie tylnej szyby lusterek zewnętrznych.
Odprawowanie przedniej szyby, jeżeli chcemy manualnie sobie miejsce nawiewu ustawić. No i auto. Tu jest wejście do ładowania urządzeń przenośnych, U S B C, U S B pod CarPlaya, pod Android Auto, pod muzykę, czyli multimedia. Lusterko jest fotochromatyczne. Tutaj mamy e-call również w wersji podstawowej, czyli ten system wzywania pomocy. Lampki są tradycyjne, ciepłe, z otwarciem drzwi, włączenie wszystkich lampek. Co powiecie na taką konfigurację? Sprawdź tylne siedzenia i zobaczcie, był włączony autohold, ręczny się zaciągnął. Jeżeli bym tego autoholda nie miał włączonego, myślę, że on by się nie zaciągnął. Kia Sportage wersja M z pakietem Smart, kolor Experience Green. Przepraszam za takie otoczenie trochę budowlane, ale zaraz odpalę światło, zobaczymy, czy będzie widoczna różnica. Podejście numer dwa. Trochę go ustawiłem bardziej na środku pomiędzy tym oświetleniem. Tutaj co prawda jeszcze ma przyjść osoba, która nam poustawia dokładnie te lampy, siłę świecenia podejrzewam. Zobaczymy. No ale nie wiem, czy kamera to oddaje. Na pewno ten samochód zupełnie inaczej wygląda w tym oświetleniu. Ten kolor jest dużo, dużo bardziej uwydatniony, podkreślony. Fajnie. To by było na tyle. Niech to będzie dobry prognostyk. Niech te M H E V-y zaczną zjeżdżać. Trzymam za to kciuki. E, myślę, że w niedalekiej przyszłości na kanale kilka sztuk M H E V-ów się pojawi, bo dostaliśmy kilka faktur. Już kilka telefonów wykonałem z tą dobrą informacją, że samochód jest i niedługo jest w transporcie, niedługo będzie. Dziękuję za uwagę. Tradycyjnie prośba o łapki w górę, subskrypcje, komentarze. I do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.